A teraz opowiemy Państwu o najczęściej popełnianych błędach podczas uruchamiania programu do obsługi czytnika R F I D. Naciskamy ikonkę naszego programu, otwiera nam się główne okno i zwrócę Państwu uwagę na pewną rzecz, jaką tu widzimy w tym oknie. Proszę zobaczyć w oknie głównym, którym później, jeśli wgramy plik z zawodnikami, będziemy mieli tu kolumny z ich nazwiskami, numerami startowymi i tak dalej. Ale istotne jest, co widzimy tu w nagłówkach, w kolumnach, tak? Proszę zobaczyć, że tu mamy tak, kolumnę startu, kolumnę czasu pierwszego pośredniego, czasu drugiego pośredniego, czasu trzeciego pośredniego i mety i czasu już wyliczonego z różnicy czasów między metą a startem. To, cośmy tutaj w tej chwili zastali, to mogę przypuszczać, że to jest pozostałość po zawodach, w których mierzono trzy okrążenia zawodników, bo na przykład były takie zawody. Ale jednocześnie muszę dodać, że dziewięćdziesiąt pięć procent zawodów, jakie obsługują systemy R F I D i się przeprowadza w biegach masowych, to są zawody, w których jest start wspólny i potem od razu czas na mecie, bo to są biegi pięć, dziesięć kilometrów, dwadzieścia dwa i czterdzieści dwa maratony, a nawet supermaratony. Czyli w zasadzie rzadko kiedykolwiek korzystamy z czasów pośrednich. Najczęściej korzystamy przy czasach pośrednich wtedy, kiedy mamy zawody z wieloma okrążeniami. Gdybyśmy chcieli teraz na takim ustawieniu, gdzie widzimy czasy pośrednie w kolumnach, przeprowadzać zawody bez czasów pośrednich, to oczywiście system jak gdyby będzie głupi, bo on czas odczytu chipa nie zaliczy do czasu mety, tylko zaliczy kolejno do czasów pośrednich. Dlatego to Państwu na to zwróciłem uwagę, żeby pokazać, jakie, na co należy zwrócić uwagę i co należy na początku uruchomienia programu zrobić. Najpierw wchodzimy do działu danych, wchodzimy do ustawień, settings i tu otworzy nam się okienko, które właśnie będzie pokazy-, umożliwiało nastawienie ilości czasów pośrednich lub ich brak. My nie potrzebujemy czasu pośredniego w dziewięćdziesięciu pięciu procent przeprowadzanych zawodach, więc wpisujemy tu cyfrę zero. Dam Państwu OK i zobaczcie Państwo, co się zmieniło. No i oczywiście w tej chwili mamy już poprawnie przygotowaną tabelę do startu bez czasów pośrednich, czyli będzie czas startu w kolumnie zawodnika i czas mety. Oczywiście czas końcowy wyliczany jest z różnicy czasu między czasem mety a czasem startu. To była jedna bardzo istotna rzecz, ponieważ stwierdziliśmy, że niektórzy użytkownicy ten błąd popełniają, myśląc, że jeśli w kolumnie widzą czasy pośrednie, to to jest obojętne dla programu. No niestety nie jest to obojętne dla programu. Jeszcze raz wejdę w ustawienia settings, ponieważ w tej tabelce tutaj widzą Państwo już czasy pośrednie właściwie ustawiliśmy, ale mamy jeszcze czas pauzy pomiędzy kolejnymi odczytami, odczytami chipów. Ja tutaj posłużę się konkretnym przykładem. Ktoś tutaj wpisał wcześniej trzy tysiące sześćset sześć sekund. Jest to w przeliczeniu na minuty i godziny jedna godzina. I teraz tak, jeśli byłby to bieg na dwadzieścia dwa kilometry, dwadzieścia jeden kilometrów, czyli półmaraton lub maraton, to jedna godzina byłaby dobrze ustawionym czasem. A to chodzi o to, że jeżeli zawodnik wystartował o godzinie dziesiątej, a my mamy tutaj trzy tysiące sześćset sekund, to choćby nie wiem, ile razy on przebiegał przez nasz punkt pomiarowy, to dopiero jego chip zostanie odczytany najwcześniej za godzinę. Wynika to z bardzo prostej rzeczy, żeby nie było niepotrzebnych odczytów chipów innych zawodników i tak dalej, i tak dalej. Najczęściej my sugerujemy Państwu, żebyście tu wpisywali wartość trzysta sekund. A trzysta sekund to jest dosłownie pięć minut. A tyle nam potrzeba porządku na starcie, żeby zawodnicy, którzy wystartują, a zdarza się, bo sam, sami urządzamy zawody, żeby mieć doświadczenie, jak nasz program i urządzenie działa. Zdarza się tak, że następuje wspólny start zawodników, ale jeden czy dwóch o czymś zapomniało i, i wraca z powrotem na metę, bo coś tam jeszcze chce zostawić lub wziąć. I w tym czasie, gdybyśmy nie mieli tej pauzy, to on już by został odczytany przez system anten i zaliczony by został jego czasu do czasu mety. I wtedy program niestety wyliczyłby mu czas mety i mielibyśmy już bałagan, bo on byłby oczywiście zwycięzcą już po dwóch, trzech minutach, jak zawrócił z trasy, żeby coś wziąć. A takie przypadki, zaręczam Państwu, się zdarzają. Czyli te dwie rzeczy bardzo ważne, proszę na to zwracać uwagę. Jeżeli nie ma czasów pośrednich, to ustawiamy tutaj zero i, i, i dajemy w zasadzie krótką pauzę, trzysta sekund, pięć minut to nam wystarczy. Natomiast jeżeli nabierzecie Państwo potem doświadczenia i będziecie o tych czynnościach oczywiście pamiętali, no to na przykład, jeśli macie bieg na pięć kilometrów, to dobrze wiecie, że najlepszy czas będzie w okolicach osiemnastu minut, czyli my możemy sobie pauzę nawet dać piętnaście minut, a piętnaście minut to jest dziewięćset sekund, tak? Więc to są bardzo istotne rzeczy podczas uruchamiania zawodów. Teraz następną czynnością jest właściwe wgranie pliku. My tutaj nowy plik wgramy, zaimportujemy listę startową. Ona na przykład N B M, otwórz. Poprosi nas jeszcze o zapisanie pliku bezpieczeństwa. My to potwierdzamy. I teraz łączymy się z naszym urządzeniem. Nasze urządzenie, czytnik R F I D, czyli pomarańczowa skrzynka, jest podłączona poprzez port u mnie C O M siedem. Dajemy połącz.
Włączamy jeszcze napięcie, przepraszam Państwa. Dajemy Connect i tu wyskoczy nam na chwilę czarne okienko, którym widzimy parametry pracy tego urządzenia. Ono nas w zasadzie nie interesuje, czasami kontrolnie sobie możemy do niego zaglądnąć. Ono tutaj w pasku zadań będzie pod takim, widoczne pod takim obrazkiem. Jeśli klikniemy teraz na tutaj na nasze główne okno, oczywiście te, czarne, te okno czytnika się tu zwinie. Jeśli będziemy tylko chcieli coś zobaczyć, to sobie je wyświetlamy. Natomiast y, następuje teraz start, czyli wyzwalamy impuls startu i przypisujemy go wszystkim zawodnikom, że mają taki czas startu. To proszę zobaczyć, jest jeszcze coś tutaj takiego jak okienka pauza. To już dotyczy pracy samego naszego urządzenia i tego czarnego okienka, które tam Państwu przed chwilą pokazywałem. Jeśli ta pauza jest tu zaznaczona, czytnik nie czyta. Ja Państwu pokażę. Nic tu się nie dzieje, nie widzicie Państwo odczytu czy-, czytników. Natomiast ja wezmę tylko, zdejmę pauzę i podsunę garść chipów. Zobaczycie Państwo, co się będzie działo. Od razu następuje czytanie chipów, tak? Więc i teraz zatrzymuję. Zobaczycie Państwo, że jak dałem pauzę, to tutaj będzie komunikat pauzę, pauza włączona, tak? Nas to, to oczywiście jest okienko tylko do kontroli, że nam wszystko poprawnie działa, natomiast my w ogóle tam rzadko będziemy zaglądali. Także należy pamiętać też o tym okienku pauza. Ono wstrzymuje pracę naszego elektronicznego systemu R F I D, czyli tej naszej walizki. Jest to związane z tym, żeby jak nie ma potrzeby, to żeby urządzenie nadmiernie sobie nie pracowało. Oczywiście moglibyśmy założyć, a niech pracuje cały czas i wtedy byśmy skasowali. Jeśli będziemy mieli więcej takich doniesień, że z tego powodu użytkownicy programu mieli problemy, zlikwidujemy oczywiście tą funkcję, ale na razie wydaje nam się, że jest ona słuszna i potrzebna. To oczywiście ta pauza nie dotyczy wcale czasu impulsu, o którym rozmawialiśmy wcześniej. No i teraz, jeśli by, powiem wam, Państwu krańcowy przypadek. Zawodnicy są na trasie, wystartowali, jak tu Państwo widzą, o dziesiątej czterdzieści cztery. No i, za, i nadbiega nam zawodnik, a my tej pauzy nie mamy odhaczonej, to my go nie sczytamy. Niestety stracimy tego zawodnika i jego czas. Więc tutaj też popełnia się bardzo często błąd, bo nie chce się, żeby urządzenie pracowało, więc tu się o pauzie zapomina i dopiero się o niej przypomina, jak wbiega pierwszy zawodnik, a my nie mamy odczytu. I dopiero patrzymy, ach, ta pauza, tak? Także pokrótce Państwu omówiłem takie trzy ważne na początku rzeczy, których należy przestrzegać, żeby skorzystać z radością z tego programu. Dziękuję bardzo.